Szybki maczek i zawijamy na rowerek, co nie? Let's go. Polecam serwis Mati M T B and Jasher. Spółka z o o. Zajebisty serwis. Dużo naprawili mi w rowerze. X D. Nie, dobra, to się kurwa wytnie. Dobra. Stoliczki, później na skate'a i później schody i schody. <laughs> No. Let's go. Dobra. One małe są. Zastanawiam się nad rezem, czy nie lecieć, ale jeszcze z tyłu mam miękko, więc raczej z tyłu wymienię sprężynę. I w końcu polecę Reziego. Mam bynajmniej taką nadzieję. Bo z przodu ten, bo ro-, rower ogólnie już jest po serwisie. I no, z przodu już nie jest aż tak miękko. Wymieniłem sprężynę na niebieską. I co? No jest twardo. No i kompresja działa. I teraz już jest całkowicie twardo. O. A więc jest spoko. Jezu. Pogoda to taka, taka, taka se. Dobra. Plecak na szybko tu zostawię. Dwa okrążenia. Rollin i jumpbox. No i dobra, drop z górnego. Kurde, wąsko tu. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Dobra, usiąść siedzę. Dobra. Będę miał na pewno wystarczającą prędkość. Raz się żyje. Twardość. Trochę na twardszy damy.
O, w mordę. O, kurwa. O ja pierdolę. Mogłem wyhamować. Ja pierdolę. Dziś rama oberwała, ale gdzie? Ale brudny ten rower. Ja pierdzielę. A może tym za... Pewnie tym zahaczyłem. No debilizm do potęgi. Dobra. Let's go to schody. Możecie... Co możecie? Napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona seria. Czy to Funny Moments, czy jakieś... Jak, no, czy jakby vlog, czy może jakieś randomowe filmiki z traski. Napiszcie w komentarzu, bo dużo osób mi mówi, że ogólnie yy, ich ulubioną serią jest Funny Moments. To na YouTubie i na TikToku, bo jak nie wiecie, to też mam TikToka. Możecie na niego wpaść, tam mam lekko ponad tysiąc obserwacji. I no. I o czym by tu jeszcze pogadać? A w sumie wiem, bo mamy parę tematów do pogadania. Yy, ale przez ten wiatr to ja nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale tak. Yy, kolejną sprawą, co wy na to, żeby stworzyć serwer Discord, na którym będzie można po prostu sobie wbić, pogadać z ludźmi, pokazywać oferty swoje, rowerów na przykład na sprzedaż, co nie? Po prostu taki Discordzik dla ludzi, którzy mają wspólną, wspólną zajawę, żeby sobie pogadać i no. Yy, napiszcie w komentarzu. <laughs> Ja pierdolę, czuję się jak jakiś taki typowy youtuber, który chce zasięgi i tak dalej. Albo że już mam milion. Kurwa, i rozmawiam z wami na jakieś poważne tematy. Tymczasem ja, siema, jestem Mati M T B, mam dwieście sześćdziesiąt subów i pół Rzeszowa mnie jebie. Nie no, życie jak w Madrycie. Ogólnie to ludzie się tak, zauważyłem, że ludzie się dziwnie na mnie patrzą, przez to, że gadam jakby sam do siebie, czyli do was, co nie? I no, ludzie patrzą, jakbym dosłownie gadał sam do siebie, choć widzą, że mam telefon i że najprawdopodobniej nagrywam. Użycie mózgu chyba nie jest aż takie ciężkie. Fullem na pump tracku, nice.
Jo. Jezu. Nie no. Downhillówką na pump tracku. Czemu nie? Nie dość, że kręci mi się w głowie, to mam zadyszkę. I jeszcze damper zabiera tyle energii, że to się wytnie. Strzałki zrobili. Tylko zaraz tu na dół. O Jezu. Jo. No jadę sobie po prostu, co nie? Jadę sobie na rowerze i nagle spotykam taką mućkę fajną z komputerem, <laughs> kurwa.
A wiesz, co jest najlepsze?
No.
Byłem na prostowaniu pinów, nie? Bo mi, wy, bo mi upierdolili w, w przesyłce, nie?
No. No widziałem.
No to jest kurwa płyta już droższa, nie? On mi kurwa od, było sześć pinów do odgięcia, nie?
No.
On mi odgiął pięć, bo szósty był złamany w pół i nic za to kurwa nie wziął.
No.
A lutowanie jednego pina piętnaście złotych.
O kurde. Pokaż, pokaż nosek. Pokaż piękny nosek. No ale, ale mućka, ale brałbym.
Spierdalaj.